Zima tu M G Pixel, witajcie w tym specjalu. Przepraszam, że to tak długo trwało, nie miałem pojęcia, jak to zrobić. Ale jest. Zapraszam do oglądania. Z góry dziękuję za dawanie tych super memów. Mówienie, że specjal będzie za tydzień. Przerzucanie go specjalu z dnia na dzień. Ja tak serio robiłem X D. What if you wanted to go to heaven, but God said, masz bana za spam. Kiedy twoja stara przychodzi po wywiadówce. I'm gonna kill you. O kurcze. Ten kamień będzie idealny do mojej kolekcji. Kiedy Pixel dowiaduje się, że jego suby to multikonta. Nikt. Serwer grający w Discrafta. Pixel nie ma przyjaciół. Pixel ma bota. No chyba nie moment. Trzecia księga. sto subów, chęci widzów, memy. Nareszcie mogę zrobić specjal. M G Pixel czytający memy o sobie. Gdy ktoś na Discordzie kopiuje twoje komendy. Wino, rower, paranormalny wypadek. Witamy was bardzo serdecznie, tu Megapixel. Zima tu Megapixel. Ten moment, kiedy w końcu masz więcej ludzi od botów. Hey, are you going to sleep? Yes, now shut up. Czy M G Pixel zrobi cichsze intro? Jeszcze jeden mem o sobie i skasuje internet.